Siemanko, ja jestem tritsus, witam z kolejnego z serii Brawl Stars na naszym kanale. Słuchajcie ludziska, otóż dzisiaj e, po raz kolejny sobie pogramy po prostu w Brawl Stars. To chyba każdy z was się spodziewał, prawda? Ponieważ zobaczcie, wyszedł skin e, P S G Shelly. E, w sumie to dzisiaj wyszedł u mnie, ale wy widzicie ten filmik trochę z opóźnieniem, więc oczywiście kupimy sobie, kupimy sobie P S G Shelly i pogramy. I pogramy, otworzymy na końcu mega skrzynię, dlatego że próbuję trafiać gadżety po prostu. Nie ukrywam, próbuję trafiać naprawdę dużo gadżetów, więc słuchajcie, będziemy zdecydowanie, e, zdecydowanie będziemy sobie próbować. E, aczkolwiek, dobra, teraz zagrajmy sobie, nie, lepsza jest szok bitewny, tak, to jest dużo lepsze. Okej, więc wytestujemy sobie tego skina na samym początku. Proponuję może starcie. Ej, mam dwudziestą pierwszą rangę Shelly, czyli to będzie ciężkie, bo wszyscy będą dobrze grać. Aczkolwiek mamy gadżeta, mamy nowego skina, więc musimy wygrać. Dobra, zobaczmy. Okej, zobaczmy, skupmy się na tym skinie na początku. Okej, jest spoko. Strzela wuwuzelą. To jest, to jest bardzo fajne, to jest w sumie ciekawe dosyć wręcz, że strzela wuwuzelą. O nie, Bibi, Bibi, daj spokój. E, ale dobra, jak, jak wyglądają te naboje? Normalnie, takie niebieskie są, okej. O, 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 ja tu chcę. Co tu się wydarzyło? Tritsus złapał złotą okazję! No, o, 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 proszę mnie zostawić. Czy ci wszyscy ludzie po prostu mnie nienawidzą za coś, naprawdę? Czy oni są na mnie wkurzeni? Dlatego, że mnie to denerwuje po prostu, no. Zostawcie mnie, dajcie mi, dajcie mi grać. Daj mi grać, bo, daj mi grać, bo cię rozwalę! Eee. No dobra, spokojnie, spokojnie ludzie, spokojnie ludzie. To nie jest łatwy, to nie jest łatwa runda po prostu. To po prostu nie jest łatwa runda. Dynamike tu jest. Dobra, musimy zostawić sobie jednego gadżeta przynajmniej. Jednego gadżeta trzeba sobie zostawić na Dynamike'a, dlatego że trzeba będzie się w niego wbić. Jak tylko tutaj będzie, to my używamy gadżet, wybiegamy, nawalamy go, zostanie zniszczony. O, witam. Dobra, ta jest w potrzasku. On myśli, że ja tutaj jestem? Lol, to nice, że nie wie, gdzie ja jestem na serio, dlatego że trochę by było po mnie, szczerze mówiąc. Ej, ta runda jest dziwna, a ten skin jest całkiem spoczko, ale widziałem lepsze. Dobra, nice, okej. Dynamike niech się, niech walczy z tą. A ja czekam na idealną okazję. Ja czekam na idealną okazję. Ej, no czemu mnie? Czemu mnie nawalasz? Z Dynamike'iem się bij, nie ze mną. O, dobra.
O, co? Nie, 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 nie. Tak! Zwycięstwo! I to w jaki sposób? To było ciekawe. To była naprawdę ciekawa gra. Dobra, skin. No, skin jest spoko. Skin jest spoko. Mówię, że spoko, że to jest wuwuzela po prostu. E, to jest dosyć ciekawe po prostu. Dobra, e, za chwilę otworzymy sobie to. Chwila, co mamy w sklepie w ogóle jeszcze? Nic takiego w sumie nie mamy. Nic takiego w sumie nie mamy tutaj. E, no ale dobra, w takim razie... Mm, ej, co mam tutaj nowego w zadymiarze? Nie wiem, nie mam pojęcia. E, dobra, w takim razie... O! Zagrajmy sobie w piłkę tym skinem! To będzie genialny pomysł, nie? No wiadomo, że tak. Dobra, zobaczmy, jak pasuje po prostu do grania w piłkę, ale ja nie umiem. Ja nie umiem zadymy kompletnie. Kompletnie nie umiem grać w zadymę, naprawdę. Uwierzcie mi, ludzie, jestem zadymiarzem, ale nie od takiej zadymy. Nie od takiej zadymy, ludzie. Dobra. O! Ja, ja, ja. No nie, no! O nie! Dobra, spokojnie. Co? Czy oni nam strzelą? Najgorzej. Najgorzej, dobra. Ludzie, załączył mi się agresor. Załączył mi się agresor. A i co? I co, typku? Ała. <laughs> Bolało, mamo. O, nice! Dostał, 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 dostał. Okej, a my... My tutaj zaraz zdaszujemy sobie. Zaraz sobie zdaszujemy naszym gadżetem. O nie, no. O! Widzieliście ten unik? Hello? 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 O, o. O, o. Muszę ich porozwalać wszystkich. Serio? Serio? O, serio? On tak szybko nawala? Ej, to jest straszne, ludzie. To jest straszne, że tak się ciężko gra teraz. Ciężko naprawdę się gra. Oni mają jakiś dobry team chyba. O, dobra, ale też rozwaliłem. Musimy strzelić im jedną bramkę chociaż, żeby był chociaż remis, ludzie. Żeby chociaż był remis, naprawdę. O, o. Dobra. Nie opłaca nam się tego użyć. Skupiłem się, zagrałem nawet nieźle teraz. Po ciężkim starcie pora na lepszy, lepszą końcówkę. Oh man. Oh man. Zostaw mnie. A, dobra, przegraliśmy. Przegraliśmy to kompletnie. O! Please, please, nie przegrywa. O nie, ale piętnaście sekund do końca. Nie mamy szans tego trafić. A, osiem sekund, dobra, nie ma szans. Nie dobiegniemy już nawet.
Eee, w następnej rundzie to zrobimy, ludzie. W następnej rundzie to się uda na sto procent. Dobra, dalej, okej, git. Ale najpierw kupmy, kupmy sobie, ludzie, mega boxy dla osłody, z-, wiecie, jako nagroda pocieszenia po prostu potem. I przypominam, że prowadzę poza tym kanałem kanał vlogowy, który jest tutaj w karcie w prawym górnym rogu. Naprawdę fajne vlogi na nim są, więc możecie wbijać i sobie zobaczyć, co tam nagrywam. Byłbym bardzo wdzięczny, a teraz, skoro wbiliście na mój kanał vlogowy, to mogę otwierać i zobaczyć, czy trafi mi się w końcu jakiś gadżet, czy znowu zostanę... Serio? To są jakieś żarty! To są ludzie jakieś żarty! Jak to jest możliwe? Wydałem tyle pieniędzy, a nie trafił mi się nawet jeden gadżet. Ja w zeszłym odcinku też otworzyłem cztery megaboxy, otworzyłem kilkanaście skrzynek, cały czas coś otwieram, a mi się nie udaje. Okej. Ej, dobra, idzie nam nieźle teraz. Nice! Sorki, podjarałem się, ale naprawdę sztos. Sztos, że tak wyszło. Okej. Bull rozwalony. Bu, e, o, Mortis rozwalony. Mortis rozwalony. Mortis rozwalony. Zaraz Bull będzie rozwalony także. Uwaga. Uwaga. Dobra, zróbmy to tak. Zróbmy to tak. Zróbmy to jak mi, zróbmy to jak mistrzowie Brawl Stars, którymi jesteśmy, ludzie. Nice! Zwycięstwo i to w jakim stylu? W stylu królów. Hehe. Przyznajcie, że była w tym moja zasługa, ludzie. Przyznajcie, przyznajcie, że ten skin idealnie pasuje do tego. Czekajcie, gdzieś mamy jeszcze gwiazdkę? Nie, nie mamy już. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze w oblężenie na dobrą, na dobre zakończenie tego pięknego, superowego, czaderskiego odcinka. Dobra, nice. Lecimy w takim razie. Eee, czekajcie, co my tu mamy? Co my tu mamy, ludzie? Okej. Dobra, dobra. O, o! Ej, nie spodziewałem się tego. Kompletnie nie patrzyłem, że ktoś do nas strzela. Nie mówcie, że przegramy. Nie mówcie, że przegramy oblężenie. Nie mów, nie mówcie. Ja nie mogę przegrywać. Jestem uczulony. Jestem uczulony na frajerstwo, więc nie mogę przegrywać. Dobra, spokojnie. Spokojnie. Ej, no mamy też dwóch zadymiarzy, którzy dobrze strzelają naprawdę. A więc czemu... Czemu nie strzelają? Jesteście stworzeni do strzelania na daleko, więc czemu nie strzelacie na daleko? No nie, no, no dajcie spokój, no to jest chamstwo przecież. To jest... No nie da się przejść, no! Mm. Wkurzyłem się. Wkurzyłem się, ludzie. Ej, dobra, przegraliśmy to i to kompletnie.
No super. Super, że teraz nam się udało pierwszy raz ich rozwalić, skoro już przegraliśmy. Już kompletnie przegraliśmy, ludzie. Już nie ma szans, żeby to wygrać. O, co? Czy my rozwaliliśmy ich bota? Ej, dobra, ludzie. Mamy bardzo małą i słabą szansę. Mamy bardzo małą i słabą szansę, by wygrać, więc nie straćmy jej. A, a, a! Dawaj, osiem bit. Udało mu się. <coughs> Aż straciłem głos. osiem bit, proszę cię. Proszę cię. Ej, dobra. Jest bardzo mała i słaba szansa, by wygrać. Nie możemy jej stracić. Nie możemy jej stracić. Naprawdę. Co? Tak uniknął? W tym momencie? Ej, dobra, nie, nie ma szans. Nie ma szans. O nie. Ale przyznajcie, ta runda jednak i tak, i tak była fajna. I tak, i tak było spoko, dobra. No to dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka na naszym kanale Brawl Stars. Ja się z wami będę żegnał. Mam nadzieję, że on się wam podobał. Przypominam o kanale vlogowym tutaj. He, he, w kącie górnym rogu. To było na tyle. Subskrybujcie. Na razie.